Do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku armia niemiecka zaczęła kończyć się prawie wszystko, z czym rozpoczęła wojnę. Dywizje pancerne, które kiedyś prowadziły błyskawiczne ofensywy, zostały zredukowane do garstki sprawnych pojazdów. Nowe alianckie i sowieckie czołgi były bardziej wytrzymałe, liczniejsze i wspierane przez miażdżącą artylerię oraz siły powietrzne na wielu odcinkach frontu. Jedyną przeszkodą między tymi czołgami a następną wioską była cienka linia zmęczonej piechoty. Berlin nie mógł magicznie wyczarować więcej panter i tygrysów na każdą zagrożoną drogę. To, co mógł zrobić, to wysłać coś innego. Skrzynię taniej, jednorazowej broni przeciwpancernej. Proste rury z ładunkami kumulacyjnymi, które mógł wystrzelić nawet półprzeszkolony poborowy. Gdy Niemcy nie mogli przeciwstawić pancerza pancerzowi, próbowali stawiać mu ludzi w ruinach, z których każdy zadawał brutalny strzał. Nazywali to Panzerfaustem. W tym odcinku cofniemy się do końca wojny, gdy panika w upadającej trzeciej Rzeszy spowodowała powstanie jednej z najczęściej używanych broni przeciwpancernych drugiej wojny światowej. Broń była tak prosta i tania, że każdy piechur mógł jej używać, a jednocześnie tak groźna, że wymusiła zmiany taktyki załóg czołgu. To opowieść o tym, jak Niemcy chcieli wyposażyć każdego piechura w broń przeciwpancerną. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, gdy Niemcy zaatakowały Związek Radziecki, ich siły pancerne i działa przeciwpancerne przewyższały wciąż radzieckie czołgi. Starsze konstrukcje zwalczano działami trzydzieści siedem milimetrów pięćdziesiąt milimetrów i pancernymi klinami. To działało tak dobrze w Polsce i Francji, że pewność szybko minęła. Pojawiły się nowe radzieckie czołgi T trzydzieści cztery z pochylonym pancerzem i gąsienicami w kształcie I C cztery oraz ciężki Kirowa Woroszyłowa, jeden z grubymi płytami odpierającymi pociski. Lekkie działa. Te maszyny nie były niezniszczalne. osiemdziesiąt osiem milimetrowa armata polowa mogła je zniszczyć, ale dla lekkiej broni piechoty były trudnymi, często frustrującymi celami. Niemieccy artylerzyści często musieli podchodzić blisko lub atakować z flanki. Dla zwykłego piechura problem był jeszcze większy. Jego osobiste narzędzia przeciwpancerne nagle stały się przestarzałe. Karabiny przeciwpancerne, które mogły przebijać wczesne lekkie czołgi, były teraz prawie bezużyteczne. Miny magnetyczne i ładunki kumulacyjne wymagały szaleńczej odwagi. Trzeba było podbiec bezpośrednio do jadącego czołgu. Pod ostrzałem działa przeciwpancerne T O T pozostawały skuteczne, ale były ciężkie, nieliczne i łatwo je było stracić podczas odwrotu.
Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku niemieckie oddziały coraz częściej broniły się, dysponując mniejszą liczbą czołgów i ciężkiej artylerii. Stawiali czoła wrogom, którzy na polu bitwy wprowadzali coraz więcej pancerza. Czołgi wielokrotnie przebijały się przez front, a żołnierze nie mieli niczego, by je skutecznie powstrzymać. Dowódcy i inżynierowie chcieli prostej, brutalnej broni, którą każdy żołnierz opanuje po krótkim pokazie. Lekka do noszenia, tania do masowej produkcji i na tyle silna, by z bliska przebić boczny pancerz T trzydzieści cztery lub Shermana. Odpowiedź przyszła z innego sposobu użycia materiałów wybuchowych. Ładunek kumulacyjny. Tradycyjne pociski przeciwpancerne polegały na masie i prędkości. Potrzebowałeś dużego działa i wysokiej prędkości, by przebić pancerz, długiej lufy, mocnego zamka oraz zaawansowanej obróbki mechanicznej. Ładunek kumulacyjny odwrócił tę logikę do góry nogami. W materiale wybuchowym była stożkowa metalowa wnęka, zwykle z miedzi. Gdy materiał wybuchowy detonował, fala uderzeniowa zapadała ten stożek w wąski, niezwykle szybki strumień metalu, skupiony na małym obszarze. Ten strumień mógł przepalić pancerz. Dużo grubszy niż średnica samej głowicy, nagle prędkość z lufy działa miała znacznie mniejsze znaczenie. Liczył się przede wszystkim projekt głowicy i odległość, na której następowała detonacja. Niemieccy projektanci zauważyli, że montując dużą głowicę kumulacyjną na przodzie rury i zachowując odpowiedni dystans od celu, nawet powolny pocisk mógł stać się pogromcą czołgów. Wyrzutnia nie musiała być elegancka ani trwała, musiała po prostu zadziałać raz. Pomysł ten bezpośrednio zaowocował powstaniem Panzerfausta, fabrycznie załadowanej jednorazowej wyrzutni bezodrzutowej, z dużą kumulacyjną głowicą bojową, wystrzeliwaną za pomocą prostego ładunku miotającego. Żołnierz otrzymywał ją gotową do użycia, strzelał i wyrzucał pustą rurę. Bojowe wersje pojawiły się około tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wyglądały niemal komicznie. Cienka metalowa rura z ogromną pękatą głowicą z przodu, jak stalowy młot z wydrążonym trzonkiem. Ta wczesna rodzina, często określana wspólną nazwą Panzerfaust trzydzieści, miała prostą konstrukcję. Wewnątrz rury trzpień trzymał głowicę bojową z tyłu, a za nią znajdował się ładunek miotający. Na górze prymitywny, odchylany celownik dawał użytkownikowi przynajmniej jakiś punkt odniesienia do celowania z boku. Duże litery ostrzegały przed groźnym podmuchem wstecznym. Liczba trzydzieści odnosiła się do przybliżonego skutecznego zasięgu, czyli około trzydziestu metrów. Ta liczba mówiła sama za siebie. Aby go użyć, żołnierz musiał pozwolić, by czołg niemal na niego najechał. Musiał wystawić się wystarczająco długo, by wycelować w bok lub tył czołgu, licząc, że załoga lub piechota go nie zauważy.
Ale jeśli mu się to udało, skutki były przerażające. Ładunek kumulacyjny mógł przebić boczny pancerz większości czołgów średnich. Celne trafienie mogło zasypać wnętrze odłamkami i płomieniami. Nawet jeśli czołg nie eksplodował, załoga mogła zostać ranna, ogłuszona lub w szoku opuścić pojazd. Dla niemieckich dowódców miało to brutalny sens. Mogli wydawać tę broń masowo, nie musieli kierować rzadkich dział przeciwpancernych do każdego zagrożonego sektora. Krótka sesja szkoleniowa i jeden człowiek z Panzerfaustem mógł zmienić wynik potyczki na linii frontu. Raporty jednak jasno wskazywały na jedno. trzydzieści metrów to było niezwykle blisko. Wielu użytkowników Panzerfausta zginęło. Podczas zajmowania pozycji lub po strzale ginęli od serii z karabinów maszynowych albo byli miażdżeni, jeśli zauważono ich za późno w walkach miejskich. Gruzy i wąskie uliczki trochę pomagały, lecz krótki zasięg zmuszał do ryzykownych pozycji. Projektanci dążyli do ulepszeń. Panzerfaust sześćdziesiąt był kolejnym ważnym krokiem. Modyfikując ładunek miotający, tuby i celowniki, podwoili skuteczny zasięg do około sześćdziesięciu metrów. Wciąż była to broń do walki wręcz, ale dawała strzelcowi trochę więcej przestrzeni i większą szansę na przeżycie. Późniejsze wersje, takie jak Panzerfaust sto, próbowały pójść jeszcze dalej. Na papierze znów zwiększono zasięg, ale w praktyce celność na dużą odległość zawsze była słaba. Wiatr, dym, strach i zła postawa obniżały celność strzałów. Podstawowa głowica bojowa nadal była tak groźna, że trafienie w bok lub tył czołgu oznaczało poważne kłopoty. Przez cały ten czas sytuacja Niemiec się pogarszała. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Rzesza nie była już w stanie zastępować czołgów i ciężkiej artylerii tak szybko, jak je traciła. Bataliony pancerne skurczyły się do zaledwie kilku pojazdów. Niektóre dywizje walczyły, mając do dyspozycji jedynie kilka dział szturmowych jako wsparcie pancerne, ponieważ działa przeciwpancerne zostały zniszczone lub porzucone. Niemcy wciąż mieli zdolność masowej produkcji prostych rur i głowic bojowych, przynajmniej przez jakiś czas. Panzerfaust idealnie pasował do upadającej gospodarki wojennej. Nie wymagał precyzyjnie obrabianych zamków, ani długich gwintowanych luf. Celownik był złożony z blachy, głowica bojowa z tłoczonej stali, materiał wybuchowy i zapalnik, które można było szybko wyprodukować. Fabryki i małe warsztaty w całej Rzeszy produkowały Panzerfausty skrzyniami. Gdy bombardowania przerywały pracę jednej fabryki, produkcja przenosiła się do innych. Miliony wyrzutni opuszczały linie montażowe w ostatnich dwóch latach wojny.
Trafiały do piechoty na froncie, Volksgrenadierów, improwizowanych grup bojowych, a także coraz częściej do oddziałów Volkssturmu i Hitlerjugend, którym kazano bronić miast. Teoretycznie każda droga prowadząca do Niemiec mogła teraz być pułapką z Panzerfaustem. Każdy żywopłot, leśna ścieżka czy miejski kwartał mógł skrywać jednorazowego pogromcę czołgów. Podręczniki przedstawiały to w przejrzysty sposób na rysunkach. Małe zespoły z Panzerfaustami wybierały wąskie miejsca w terenie. Mosty, gardła, narożniki ulic. Ukrywali się w piwnicach lub na wyższych piętrach, czekali, aż czołgi podejdą, strzelali w boki i tyły, po czym wycofywali się przed spodziewanym odwetem. Rzeczywistość pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego i w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku była znacznie bardziej złożona. Wielu ludzi trzymających Panzerfausty nie było doświadczonymi piechurami. To byli starsi rezerwiści, niedoszkoleni Volksgrenadierzy albo chłopcy ledwo szesnastoletni. Niektórzy otrzymali jedynie krótką demonstrację na rogu ulicy. Tak podnosisz celownik. Tak trzymasz wyrzutnię. Tutaj nie wolno ci stać. Pod ostrzałem artyleryjskim i wśród gruzów doktryna przestaje działać. Część strzelała za wcześnie, pod złym kątem lub w gruby przedni pancerz, bo dominował strach. Inni źle oceniali odległość i widzieli, jak głowica wbija się przed celem. Strzelcy wychylali się za bardzo i padali od serii z karabinu maszynowego. Odrzut ranił towarzyszy albo natychmiast zdradzał pozycję. Jednak były też niezliczone chwile, gdy Panzerfaust robił dokładnie to, do czego został stworzony. Na zrujnowanych ulicach czekały drużyny z Panzerfaustami. W piwnicach i za zawalonymi murami sowieckie lub alianckie czołgi posuwały się naprzód. Dowódcy lustrowali wybite okna, szybki zarys sylwetki na poziomie ziemi, błysk i pierwszy czołg gwałtownie się zatrzymywał, blokując drogę tym z tyłu. W takich momentach broń za ułamek ceny czołgu spowalniała kolumny, zmusiła ich do wezwania saperów i piechoty oraz dała czas obrońcom na wycofanie lub przygotowanie pozycji. Załogi czołgów z czasem zaczęły szanować to zagrożenie po drugiej stronie stanowiska ogniowego. Raporty z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego i tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku opowiadały podobną historię. Na otwartym terenie, przy dobrej widoczności, czołgi dominowały przy odpowiednim wsparciu. Ale gdy tylko zbliżały się do wiosek, lasów lub obrzeży miast, zagrożenie się zmieniało. Dowódcy czołgów najbardziej obawiali się broni kumulacyjnej krótkiego zasięgu właśnie tam, gdzie najbardziej potrzebowali czołgów.
Dostosowali się. Piechota ruszała naprzód pieszo, próbując oczyścić rowy i domy. Czołgi trzymały się nieco z tyłu, wspierając ogniem z głównych dział, zamiast szarżować samotnie. Artyleria ostrzeliwała podejrzane miejsca zasadzek. Czasami budynki były niszczone tylko dlatego, że oferowały zbyt wiele kryjówek. Nawet jeśli Panzerfaust uszkadzał jedynie gąsienicę lub układ jezdny, efekt bywał decydujący. Unieruchomiony czołg blokował drogę i stawał się magnesem dla ognia, a załogi często porzucały uszkodzone pojazdy pod presją, zostawiając je jako wraki lub do odzysku. Historycy wciąż mają trudności z podaniem dokładnej liczby czołgów zniszczonych wyłącznie przez Panzerfausty. Niemieckie raporty z końca wojny często przypisywały im dramatyczne liczby, które trudno zweryfikować. Alianci i Sowieci zazwyczaj grupowali trafienia pod szerszymi kategoriami, takimi jak broń kumulacyjna, razem z pancerszreckami i innymi przyczynami. To, co pokazują zapisy, to wyraźny wzorzec przez całą wojnę. Działa, miny i awarie mechaniczne pozostawały głównymi zabójcami czołgów. Jednak w ostatnich latach walk, zwłaszcza na terenach zabudowanych i w trudnym terenie, piechotne bronie kumulacyjne, takie jak Panzerfaust, stały się znaczącą i budzącą strach przyczyną strat dla wielu niemieckich żołnierzy broniących wsi lub kwartału miasta. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego Panzerfaust był jedyną dostępną bronią przeciwpancerną. Panzerfaust był dzieckiem desperacji. Powstał, bo naród, który niegdyś polegał na szybkich natarciach, teraz przegrywał bitwy na własnych ulicach. Uzbroił żołnierzy, cywilów i dzieci w broń, która sprowadziła walkę z czołgami do kilkudziesięciu metrów, do piwnic, rowów i zburzonych wejść. Nie uratowało to Rzeszy. O wyniku wojny zdecydowały przytłaczające siły przemysłu, zasobów ludzkich i logistyki aliantów oraz Sowietów. Żadne jednorazowe wyrzutnie tego nie zmieniły, ale Panzerfaust pozostawił długi cień. Udowodnił, że tania, prosta wyrzutnia z głowicą kumulacyjną może dać nawet słabo wyszkolonemu piechocińcowi realną szansę w starciu z nowoczesnym pancerzem na bliskim dystansie. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku każda większa armia wyciągnęła z tego lekcję. Powojenne granatniki, przeciwpancerne i jednorazowe wyrzutnie na napęd rakietowy udoskonaliły ten pomysł, jednak podstawowa logika się nie zmieniła. Żołnierz w okopie czy ruinie nie dorówna czołgowi siłą ognia ani ochroną, ale z odpowiednią bronią mógł przestraszyć załogę czołgu. Panzerfaust w historii wojny pancernej sprawił, że czołgi przestały być tylko myśliwymi, a stały się też zwierzyną. Wszystko zaczęło się od tego stłumionego huku w gruzach i taniej rurki w rękach jednego człowieka, który decydował o losie bardzo drogiej maszyny.